A ja witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam was od razu na drugi odcinek z naszej wojny totalnej monarchiści kontra komuniści. W poprzednim odcinkach się okazało, kością niezgody znowu stała się ta przeklęta Polska. Widzicie, jakby tego kraju nie było na mapie, ile wojen byśmy uniknęli. E, dzisiejszy odcinek będzie pełen pościgów, wybuchów, totalnych kriegów, planów Barbarossów, Schlieffenów, kociołków. E, także nudzić się raczej nie będziecie, bo to już peł- będzie pełna elokwentna, może nie elokwentna. Ale na pewno Totalen Kriegowa wojna. Totalen Krieg zawsze pasuje. Ka- ja- nieważne jaką serię bym robił, zawsze jest Totalen Krieg. Dobra, nie przedłużając, miłego oglądania.
O nie!
Polskę całą.
Stop! Stop! Mamy wojnę ze Związkiem Radzieckim.
Czemu?
Jest taki event, że jak, że jak, zrobi- jak rozbieramy, rozbieramy Polskę, to potem, gdy oni mają wojnę z Rosją, to jest wojna z Rosją. My też. Zając stawia tam dywizję.
Halo, czekaj, co się dzieje?
Wojna zaraz będzie. No ja mam event.
Ale Polska dołączy do frakcji, czy nie?
Mm, Nie wiem, jakby my dołączamy do wojny polskiej, ale czy to jest, czy to jest frakcja, czy nie, to nie wiem.
No to... A nie można odrzucić tego?
No bo nie wiem, czy na, na teren Polski mam wchodzić, o to mi chodzi.
Nie wiem. Ale na razie po prostu przystawię trochę bliżej.
No dobra, to tak ustawię.
Masz, masz, masz jedenaście dni. Go, lecisz.
Na razie tak ustawię wzdłuż Polski, powiedzmy linią odwrotu, to co widzisz, nie?
Królik, spingować ci coś niepokojącego?
No.
No dobra, to będzie zabawne.
No widzę te czołgi.
Tak, tu, no.
Tu jest coś niepokojącego.
Ale on już je cofa. Tylko one tylko na chwilę się tam pojawiły.
Czołg na Francji.
Ja zdążyłem czterdziestki zrobić, więc może wytrzymam.
Nie wiem co, dawaj wojnę z Francją i tyle.
Spoko, luz. Cztery dni.
Trzeba to... Trzeba to kończyć.
I chcesz już wojnę z Francją?
Dawaj wojnę z Francją.
Proszę was bardzo, wszyscy go.
Ja, wojna totalna.
Ja się przebijam tam w niektórych miejscach u Francuzów. Polska do frakcji, wołamy ją czy już nie lepiej?
Nie, no niech to podbije.
Tak.
Burza ta Polska, trzeba było od razu rozbierać. Czekaj, czy ty mu Maginota atakujesz? Co ty robisz?
Nie, nie atakuję można to chyba.
No zaraz już organizacji nie masz na tych dywizjach, zaraz cię spuszują.
No, tu jest jakiś atak.
Tam coś się dzieje, ale...
A jedzie czołgami, zaraz cię będzie atakować.
A kiedy Hiszpan wejdzie do wojny?
No właśnie. Halo? Co to ma znaczyć? Czemu Hiszpan nie wchodzi?
Nie wiem.
O, Niemiec. Już Rusek robi koncert.
Hmm.
Już bijemy się z tym Ruskiem.
Tak.
A mnie nie wezwałeś do wojny z Ruskiem.
Serio? A, bo czekaj, bo może wiesz co, bo są dwie oddzielne wojny. Macie.
Ja, wojna.
To już są wszyscy w wojnie, dobra, więc.
A co się stało?
Zobacz, w Gibraltarze została kawaleria.
O kur...
No.
To weź cofaj tę dywizję.
No próbuję, tylko to ma kurwa lagi, nie?
Głośniej krzycz, bo cię nie słyszę.
No.
<laughs>
A to nie mogliście jakichś desantów robić? To przecież to logiczne, że oni tu obstawią. No słuchaj, jeżeli cała moja armia czterdziestek tego nie zatrzyma, no to nic ich nie zatrzyma. Możemy wtedy odklepać i czytać Marksa. Lenina.
Może ten Marx miał rację.
Czy wiecie, bo to nie ma tak, że dobrze albo niedobrze.
Dobra, armia ludowa zrobiona.
A ten ich czołg generalnie... Aha, ich czołg jest przegięty.
Problem będzie, że jak Polska padnie, to wtedy się strasznie linia frontu wydłuży. Ty, ale my tu mamy dominację powietrzną.
E, czy Włosi mogą wesprzeć Gibraltar? Bo tak trochę.
Nie.
Znaczy, mm, nie mam dywizji, żeby robić desanty na ten Sewastopol.
A trzyma tam cokolwiek?
Nie widzę.
No to puść chociaż jedną dywizję, niech się zdesantuje, potem rzuć normalnie.
Ale no wtedy będzie... Pewnie trzyma, no ma pierony.
No przepłyń statkiem obok, zobaczysz. Bo Polska zaraz padnie, bo się całkiem cofnęła na, na plecy wieży.
No, no stoję se tu flotą, nic nie widzę.
Niemiec, ale tą... Albo chcą.
No to zrób szybki desant jedną dywizją. Przygotuj dywizję w porcie, żeby od razu wpłynęły do zajętego portu.
A, y, Bace, prześlesz mi te pięćset arty?
Jasne, zaraz poczekaj, bo teraz mam tutaj problemy z marki Niemcy, czy Niemcy tutaj muszą obronić Polski, bo to...
Hm.
Kuźwa.
Hmm.
O, jak dobrze. A, sloty mi się zwolniły, mogę produkować.
Co?
Trzyma.
To widzisz, ale przebijam się.
Zrób ten desant malutki, żeby on tam już miał ciepło między nogami.
Dobra, od, odciągnę ich.
Panika. Dawaj. W końcu jednak mnie spuszuje.
Czekaj, przebijam się. Chcę dotrzeć do tej dywizji.
Ale jedną dywizję pójść do portu, niech leci. Bo Polska zaraz padnie, się mega linia frontu wydłuży. Ty, jak on mnie... Co? O nie! Halo, Mateusz.
Co?
No. Kurwa, rób ten desant.
Porany. Rob, musi się załadować.
Jedną dywizję tylko puść, jak ma pustą ten.
No, musi się załadować, no już, no zrobiłem. No.
I chuj z moich desantów.
Za dziesięć dni dopiero ruszy. Okej, przebiłem się.
Halo, przebijam się te czołgi, jest penetracja, zniszczyć to.
Przebiłem się.
Nice.
E, dosyłam, dosyłam ci trzy dywizje tam do tych czołgów.
Tego maszynota mu atakuje.
Jakbym miał jeszcze jedną armię, to bym coś takiego zrobił.
Na niebezpieczne.
Shit.
No to ma... Czemu nie mamy samolotów nad Francją? Kto jest za to odpowiedzialny, ja się pytam. Kto jest za to odpowiedzialny?
Bo ja nie mam samolotów. <laughs>
Tak samo.
Pyra chyba samoloty robił.
Macie.
Ja dam czterysta kasy na tego Ruska. On ma pelotki w tych czołgach?
Eee, ma jako batalion wsparcia. No nie, halo, jak on to puszuje?
No.
Nie, zniszczyć to.
Kurwa. Z którego on roku ma te medy? Bo to są medy.
Odcinam go tam zaraz.
No, cztery jeden. Głównie. Większość się.
Chociaż czy uda mi się to odciąć. Może. Kurwa, totalny krik.
Idę, idę.
Nie, cofnął, fuck.
Pomagam ci, jak coś, pomagam ci stąd.
Nie, to, te czołgi mnie olewają, one się same puszują.
Ale to właśnie.
Chyba eksploity jakieś bandyckie. Dobra, no niby go wypchnąłem, ale nie odciąłem tych czołgów. Albo ja chciał wycofać po prostu.
Ja go w Mołdawii tutaj popchnąłem.
To może do ciebie jedzie.
Zdesantowałem się w Sewastopolu.
To teraz wyślij z portem po prostu tę dywizję. A bo ty bacy tu przyjechałeś.
To moje mediumy, tak.
Ej, Niemiec, wchodź w tego, w Maginot, to on stamtąd ucieka.
Tak, tak.
Tutaj tymi pięcioma, jakbyś ruszył, to było... To...
O, Maginot.
No, Maginot.
Zejście Marzynta? A, kociołek zrobiliście, nice. O Jezu, jaki piękny.
Bo tych dywizji teraz nie mogę wycofać.
Na morze ich cofaj, na morze. Cofaj ich.
Nie może. One są świeżo po desancie.
No ale na morze je może cofnąć, czy nie?
Czy to był Rumun Szturm?
Cofnęły.
Bo nie miałem czym innym wysłać. Wszystko pokrywa front.
Nie, no i tak dobrze wyszło, bo go zatrzymaliśmy, bo on mi się już tam na Węgry wbijał, na te równiny.
Hiszpania dumnie rozpierdala się o Gibraltar.
Tak, jest wspaniale.
Jestem ciekaw, co sobie myśli, atakując ten Gibraltar.
Że da radę. <laughs>
<laughs> Nie.
Ale patrz, Pyra, udało ci się tobie Syrię zająć. Ja zrobiłem takie śmiechowe z artylerią samą.
Czy... Po...
Zobaczę, może to spuszuję. Weź tą swoją Katiuszę.
Poważnie ty masz tyraż artylerii, a ja mam niedobory. To mogłeś mi sprzedać.
Ja mam sporo boostów do produkcji arty.
To dasz mi trochę?
Mm, czekaj, tylko spróbujemy tą ofensywę zrobić. Weź te swoje Katiusze tu śmieszne przyprowadź.
Hmm. No okej.
No ale coś tu próbuję z tą dominacją we, we Francji działać, wiesz.
Masz dwa tysiące arty.
O rany, uratowałeś mnie też. Ej, bo oni się przebijają. A nie, już nie, już nie. Okej, super.
Ale ty swoją piechotę, główną piechotę nie atakuj, niech nasze dywizje wejdą, to lepsze.
Patrz jak te animacje tej Katiuszy.
Gdzie ona jest, bo ja nawet nie widzę.
Tu, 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 tu.
Znaczy, bo ja swoje widzę. Ty, no ale przebijamy go.
No tak, no bo te Katiusze miażdżą.
Oni, ej, oni was na północy coś puszują, nie?
Ta, właśnie widzę.
Ej, Niemiec? Mo- mógłbyś dać mi na przykład cztery czołgi?
No widzę, widzę. Jak widzisz, mam z czołgami trochę, trochę przypał, więc no nie za bardzo.
Ej, Baca, pomoże.
O tym mówię cały czas.
O, Gdańsk.
Widzę, że Włosi to już taki Enzik się szykują na Odrze.
<laughs> No to jest linia Odra.
I teraz te Katiusze wrzuć. Mateusz, teraz Katiusze wrzuć. Same Katiusze. I teraz piechotę dorzuć, żeby one, piechota była w rezerwie, ta zwykła.
Dawaj, Baca, puść czołg do Brestu, żeby tak go przeciął.
O, widzisz?
On tego nie ogarnie.
A widzisz, co im robimy, Mateusz?
Do B S tu? Nie wiem, czy mówisz tak.
Idealnie.
Bordeaux, przepraszam.
Ty, bo mnie wypychają tutaj, o.
Jej.
A, dobra.
Ty, bo mnie na południe wypychają.
Mówisz, o zachodzie. Ja teraz się skupiam na, na ruskich, no bo to, to nie wiem. Kurna, to, to faktycznie, on dobrze mówi, że potrzeba chłopa na Niemca, na Niemczech.
No.
Doślij mi wsparcie na południu.
Wysyłam. Spróbuj utrzymać ten Gdańsk, a jak nie, to uciekaj.
Sam Gdańsk się w miarę trzyma.
Czemu ja mam takie niedobory? O rany z wami. No przecież to.
Ja próbuję tego Francuza wykończyć, no ale no ciężko.
O kurde, co wyście tej Francji zrobili?
Ej, bo teraz na północ się przebija.
Oj. Weź, Mateusz, przestań nam tam atakować te pięć dywizji. Słyszysz?
Okej, ej, teraz ja mam, ja mam pięciołek, pomoże.
Ja rzucam artę, rzuć Katiuszę teraz.
Czekaj, nie wiem gdzie jest ta Katiusza teraz.
I potem piechotę doślij. Upadek Paryża, zajebiście. Mm. Dawaj jeszcze raz.
Ty, gdzie jest ta Katiusza? A tu, kurna, bo oni, jest linia frontu i oni sobie chodzą. Poszła sobie gdzieś.
Kurde, bo ta twoja gówno piechota walczy. Weź ją zatrzymaj.
Czemu główna piechota?
Pie- przebijać się.
To są francuskie dywizje.
O kurwa, od północy się przebił.
No właśnie, dlatego muszę...
Mm.
To są porządne dywizje. Ja akurat zrobiłem jakościowe jednostki.
O nie, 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 ej, yy, przebijałem się na Śląsku, pomożesz trochę?
Siema, Mateusz, nie denerwuj mnie. No ja tam, oni moi idą na Śląsk, tam do Poznania mam linię frontu. Prawie.
Chyba że cofniesz się na Odrę, ja się ustawię na fortach czechosłowackich.
Ja już nie mam, ja już nie mam ropy, nie?
Ale Francja już pada.
Francja zaraz padnie, poczekaj.
<laughs> Człowieku, ja, ja mam minus sto stali, bo nie mam od kogo brać, ale wszystkie to konwoje topią.
To bierz ode mnie.
Ale wiesz, ja bez ropy cała flota, ja, ja nie mogę z Ameryką walczyć. Oni mnie sali otoczyli i konwoje mi topią, wszystko mi topią, kurwa.
Masz gotowe, Mateusz, te katiusze?
Hmm.
Chodź tu. O, ty tam atakujesz.
Kurwa, mi topi konwoje na La Manche, nie? Tą jebaną Ameryką.
To wszystkie bombowce morskie wystawiasz na statki i wygrywasz na flotę. Jak cała flota tam pływa, a nie ma statków.
Francja ma sześćdziesiąt trzy tego war supportu.
Jest, udało się, o.
Znaczy Francja musi się wycofać z południa, bo ona tam nie ma suppliesów.
Wypchnęliśmy go? A teraz widzę te katiusze, zajebista animacja.
No. Ale one naprawdę, y, radzę ci je robić, takie dość porządne dwudziestki, bo
Znaczy na piechotę działa, no spoko.
strasznie mierzy organizację.
Wrocław, bace. Shit.
No widzę, widzę, no ale tutaj nie mogę nic zrobić te, te czołgi, ty.
Weź na razie, nie wiem.
Odcinaj, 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 odcinaj.
Tak, próbuję, próbuję, atakuję. I kontruję tam na północy.
Nic, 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 nic. Trzy czołgi pójdą do piachu chociaż.
Tak, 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 tak.
No, no.
Dla niego. A widzę, Brytyjczyk idzie wam pomóc chyba.
Kurwa, totalen. Nie, wycofał je. Właśnie te, te czołgi są tak zbustowane, że one się tepają dosłownie.
No nie. No.
Dobra, no ale przynajmniej odbiliśmy Wrocław.
No oni mają Blitzkrieg pewnie.
Ej, atakuj tutaj na, na południu. Ja tu się przebiję.
Dobra, przynajmniej go zatrzymaliśmy. Coś. Francję skończyć.
Patrzcie.
No chuj, jak skończą Francję, to i tak jest jeszcze Hiszpania, nie?
Ale ona nic nie ma. Dobra.
Dobrze, dobrze, komuna francuska.
To sobie pograł tą Francją?
Znaczy niby jest jeszcze w koloniach.
Starał się, dobra.
Zając, pomożesz na południu?
Dobra, ja, ja wysyłam dwadzieścia dwie dywizje na, na front niemiecki.
Idę do.
Hiszpanię to możecie desantami, on każdy port garnizonuje?
Tak.
Znaczy tam walczy U S A też, wiesz, to...
Hmm.
Ta, to jest przejebane.
Rany, dołożył tu już wojska.
Dobra, moje brytyjskie dywizje zapierdalają na wschód.
Czemu uciekasz tymi dywizjami?
No chciałeś na północy tę dywizję, tam u góry.
A.
Jak chcesz, to mogę tu...
E, komuś potrzeba sprzętu, bo mam od zajebania.
Ale patrz, Mateusz, że teraz walczy twoja piechota, a nasze lepsze w rezerwie stoją.
Mm.
W tym jest problem. Piechotę wrzucaj ostatnią, jako żeby w rezerwie stała.
No.
Z zatrzymaj ten atak, bo już nic z tego nie będzie. Czekaj, daj mi się ustawić. Ustaw swoje katiusze tutaj.
Dobra, mam dwadzieścia k artylerii w tym, w zapasie.
Ja potrzebuję sprzętu piechoty. Karabinów.
Zaraz. Wyślę.
Ej, Niemiec mogę stal ze Fran z Francji, znaczy Alzację?
O kurno.
Czekaj, ale ja właśnie miałem korować tą Fran-, tą, tą Alzację.
Aha.
Dobra, wysyłam samoloty na wschód trochę.
Eee, brak stali zabił mój przemysł, nic nie robię.
O.
Także...
To jak atakujemy?
No czekaj, ja rzucę tą swoją artę. Rzuć teraz Katiuszę.
Dobra, to weź Niemiec jak możesz, czy... Nie wiem.
Czekaj, te, walczą te swoje Katiusze? Tak.
Tylko, tylko żeby wam do Francji nie weszli od tej Hiszpanii, nie?
Dobra, inaczej, we, weź te swoje Katiusze jako pierwsze rzuć.
I to jest.
No już.
Teraz rzuć piechotę. Nie, za szybko organizację tracimy.
Hmm. Czemu te katiusze same tam wracają? Nie macie tu stać. Dla mnie to... To zrobię tego sobie wojska
Niemiec, weź tutaj te dwie prowki jak możesz. Bo mówię, nie mam stali, a każdy ma zamknięty, to...
Proszę.
Dzięki. Ja to rozbuduję infrastrukturę.
Także produkuję
Od razu.
Czemu ty do Baca posłujesz w ogóle takimi dwa atakami po dwie dywizje?
jakoś.
Eee, no dobra, no to te wojska tu stoją, jak co. Czekam.
O, o czym mówisz teraz?
Na wschodzie. Tu masz tam linię odwrotu?
Poczekaj, gdzie, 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 bo teraz na razie nie widzę bardzo.
Zaatakuj tymi Katiuszami.
Ej, bo ci pół, północ ci puszują coś.
Wait. Hmm.
No już.
I teraz piechotę rzuć zwykłą. Aha.
Nie, nie, nie atakuj, nie atakuj, nie atakuj Hiszpanii.
No co jest?
Nie, nie, ty się spalasz, ty palisz się.
Czekaj, niech te katiusze dostaną zorganizowanie.
Nie, nie spuszujemy tego tutaj.
Tu czołg idzie. Ej, on będzie chciał się tu przebijać.
Ale Katalonię przebijam, ej.
Nie, nie, może jeszcze dać jakieś cztery czołgi lekkie? To by mi się przydało, bo miał z osiem dywizji, bym już mógł sobie na spokojnie walczyć.
Chcesz land z czołgów lekkich?
Jakieś... Jeszcze raz?
To co byś chciał?
Cztery czołgi lekkie jakbyś mi dał. W sensie w tym, w...
trzydzieści cztery.
No, jako wsparcie to, jako volunteer. Co ty przebijasz tą Hiszpanię w sumie? Ja bym w...
Ale volunteersów przecież nie mogę czytać.
Nie, w sensie...
Mogę dać ci chyba korpus.
Ej, bo tam oni
Paki.
Ten kontynent.
coraz bliżej Berlina są.
Jak coraz bliżej, my ich odbijamy już powoli. Tu brytyjskie siły napierdalania wchodzą.
Faktycznie. Hmm. Moje czołgi próbują dzielnie obroni-, obronić Odrę, ty.
Ty masz jakieś pepance, Mateusz?
Tak.
Bo tak nasz spuszował. Bo ja w tych dywizjach nie mam pepanców. Tutaj, do, co ci wysłałem do pomocy.
O rany!
To nie ma dużego znaczenia, czy mają, czy nie, jeszcze to nie wiem.
Co tu się dzieje? Chwilę mi nie było.
No.
Nie, kurna, no ja nie mogę nawet... Na.
Ty nie masz pepanców.
To? To kurwa zaraz upadnę.
Mateusz.
No przeodcinaj to!
Czekajcie, jeszcze weźcie mnie do tej wojny jeszcze.
Ale chwilę, to był ułamek sekundy, jak kurna poszedł... No.
Dobra, czołgi jadą na Rumunię. To są strasznie wolne.
Ja robię pomalutkie pusze w Hiszpanii.
Jak on to zrobił?
I on się wycofał, on się wycofał z całych Pirenejów, ty.
Ja pierdzielę. Ej no...
Co?
Fuck.
Hiszpan cofnął całe Pireneje.
No to...
Pewnie tam głębiej się cofnął. Na rzekę.
To...
Ej, cofaj się, Rumun, już tak, stamtąd.
Co nie jest dobre.
On to zetnie.
No.
On to zetnie, uciekaj.
Ale to...
Ty, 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 cofaj się, nie pierdol.
A czołgi...
Nie pamiętam.
Czołgi przyjadą za szesnaście dni dopiero. Czekajcie, tam kasy podeślę wszystkie moje.
No, no kurno, uciekajcie, a nie... Uwięził mi armię, no.
Ani kroku w tył, totalen Krieg.
No jest.
No uciekajcie. Ej, tu...
No i chuj. Dobra, chuj tak granie.
Nad tą Polską mamy, nie, nie mamy przewagi powietrznej, także to błagam. E, gdzieś z Pomorza cofnął czołgi swoje, gdzieś z Pomorza swoje czołgi cofnął, to jest takie coś uwaga.
No i odciął.
Dwa. Jak tu nie ma lotnisk, to gdzie ja mam latać?
No nie, moja cała armia! Ej, niech ktoś tu coś wyśle, no nie mogę, no.
Ale mówię, że czołgi przyjadą dwanaście dni.
Co to za...
Tam się rzucił.
Nie zwolniła wam się piechota z tych, tej Francji? Bo trzeba zapchać front.
No ja mam na Odrze stoi, ja to...
Jezu.
No problem jest taki, że ja przez brak stali już pepanców nie robię.
Tak, niestety trochę...
No co? Nie mogę.
Weźcie mnie zaproście do wojny z Ruskiem. Halo?
A ty nie jesteś w wojnie z Ruskiem?
Ty nie jesteś w tej wojnie?
No nie jestem.
Ech.
Już...
O Jezu.
Znaczy dopiero moje czołgi tu dojechały.
A no to nie, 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 twierdzi, nie twierdziłeś tego pewnie dopiero, no dobra, no masz. Wzywałem cię chyba tej wojny.
Dobra. Tak. Znaczy dopiero moje czołgi tu dojechały, więc to to nie ma znaczenia.
Baca, ty przestań go atakować na tym wschodzie. Takimi rakowymi atakami piechoty.
Ale razem z czołgami to robię. Zresztą to przebija.
Ale ja mówię o tej, o tej pojedynczej dywizji tutaj na przykład.
Odcięliśmy jeden czołg. No.
No, przyjechał Włochy i zaraz wszystko dobrze.
Chwilę zrobiłem sobie slot dywizji, wysłałem wojska.
Poznań próbuje przejąć, uwaga.
Kiedy on się przebił?
No kiedy nie patrzyłeś, no.
Na...
Pomału Hiszpania idzie.
Obciąć mu tat, patrz, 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 patrz.
To pomału?
Ej, ta Hiszpania pomału, ta Hiszpania naprawdę dobrze idzie nawet.
Spróbuj ty, Mateuszu.
Tylko tam attrition jest i za dużo dywizji chyba tam poszło, no ale dobra.
Jak za dużo dywizji, to, to, to uważaj na to.
Straciłem
No dobrze, zatrzymany znowu.
sześćdziesiąt dywizji.
Oni tam puszują Hiszpanię. No taki był plan. W teorii.
Teorii. To jest dobre słowo.